Panie Wojciechu, mieszka Pan w przepięknej okolicy. Wśród sąsiadów, lasów. Jak się tutaj mieszka? Proszę opowiedzieć.
Mieszka się dobrze, tylko nie wszyscy są rzetelni ludzie, tak jak powinno być w życiu. Naprawdę są ludzie, którzy mi pomogli, ale nie ma tutaj na tym osiedlu, czy to jest wioska, osiedle, nie ma ludzi takich, którzy potrafią pomóc. Bo żaden sąd dziecka nie zostawi ojcu, bo ja jestem taki, jaki jestem. Po prostu jestem i jestem dla dziecka i ja będę żył. To nieważne, że mnie kobieta zostawiła mnie, dziecko zostawiła, ale ja będę dla niego. Ja żyję dla niego i będę żył. I nieważne, czy ktoś mi tutaj będzie kłody kładł pod nogi, czy nie.
No właśnie, jak to się zadziało, że został Pan sam z Ksawerym? Jak do tego doszło?
Ja jestem po szkole specjalnej, moja kobieta jest też po szkole specjalnej. Ta, co urodziła Ksawerego. Ksawery był zabrany, ja chodziłem do Centrum Pomocy Rodzinie i tam musiałem takie zdawać testy. Moja, znaczy się Justyna też musiała zdawać testy. No i wszyscy chcieli, żeby my to dziecko odzyskali. No w ogóle nie chciała. To było proste i wiadome. Naprawdę to było potrzebne, bo jak robić, jak nie mówić, jak do dziecka mówić, bo ja go chciałem odzyskać, po prostu chciałem go odzyskać, ona nie.
A jak dawno zostawiła Pana partnerka?
No już jestem, teraz jestem 4 lata sam z Ksawerym.
Czyli przez 4 lata jest Pan tutaj bez pomocy tak naprawdę sąsiadów, bez pomocy rodziny. Radzi sobie Pan samodzielnie.
No samodzielnie się, no tak jak jest, no dzięki wam, no oczywiście szlachetna paczka dusz.
Szlachetna Paczka pomogła bardzo wiele. W naszej fundacji również staraliśmy się Panu pomóc. W tej chwili też myślę, że uda się Panu pomóc w dużej mierze.
Są inne dzieci, które potrzebują więcej niż ja. Ja to dam. Jak będę mógł, tak to dam, ale nikt nie będzie mi dziecka mi nie odebierze. Nikt. Bo zrozumcie, ojciec to nie znaczy, że on jest niczym. Są matki, dobre matki i są ojcowie, którzy są naprawdę ich rzetelni i chcą dziecko, żeby dziecko się wychowało. I ja tak dążę do tego. Ja nie muszę nic. Ja nie potrzebuję. Ja dam sobie radę. Ja chodzę jego do szkoły. Ja nieraz muszę w nocy iść. Proszę tam sąsiadkę, żeby ona z nim została, bo na kury łapie, żeby tylko się połapać. Nie dostałem alimentów. Jeden miesiąc, drugi, palec. Wszystko. I chodzę, bo muszę. Wiem, że dla niego to robię.
Więc właśnie, jednak ta pomoc sąsiadów jest w tak niewielkim stopniu. Musi pan jednak mieć pieniądze na życie, jak każdy.
Muszę, tylko powiem tak, że na przykład ani rodzinnego nie dostałem, nic. Jak można dostać po 3 miesiącach decyzję? No nie, w ogóle, jak ja jestem jako ojciec samotnie wychowujący, to dlaczego mną się tak mało interesują? A ja jestem sam i nie mam tej pomocy. Niby miało być tak fajnie te 500+. Okej, jest w porządku, pomaga to bardzo dużo, bo ja bym bez tego umarł.
Na co pan wydaje pieniążki z 500+?
Na Ksawerego. Wszystko na Ksawerego. On może to potwierdzić, ja wydaję na niego. Po prostu po to, żeby to dziecko było szczęśliwe. Nie jak ja, bo ja tego nie miałem. Nas było 12 i ja tego nie miałem. Ale on jest i ja to wydaję na niego. Po prostu ja mu nie żałuję tej gazetki, jaką chcę, bo on chce gazetkę tu, bo tam jest Lego. Ja mu to kupię, bo to dla niego są te pieniądze.
Jedynym pomieszczeniem wyremontowanym w całym domu jest pokój Ksawerego.
Ksawerego.
Sam pan wykonał prace remontowe?
Tak, sam za swoje pieniądze, znaczy się za swoje, no zarobiłem i nie stać mi więcej zrobić, bo tu cieknie, tam cieknie, a u niego nie cieknie, bo ja pół dachu zrobiłem, ale jemu nie będzie ciekło, bo to jest mój syn i ja na niego będę wszystko robił, żeby jemu było dobrze, nie mi.
Mhm.
Mi nie musi być dobrze.
Mówi pan, że chodzi pan na kury, żeby dorobić sobie pieniędzy.
Tak.
Nie pracuje pan nigdzie zawodowo. Dlaczego?
Nie, bo ja jestem na rencie.
Jaka jest przyczyna? Mhm.
Mam rentę, no ogółem mam socjalną rentę, no i jeżeli przyszło 500 plus, to mi zaraz zabrali.
Mhm.
I także mam teraz tyle samo, ja nie mam nic więcej, mam tylko 200 zł więcej przez 500 plus, nie?
A tak naprawdę wydaje mi się, że problemem również jest to, że nie może pan znaleźć opieki dla Ksawerego. Ksawery chodzi do szkoły i należy go przyprowadzać i odprowadzać do szkoły.
No nie mam. Tak. Tak.
Czy gdyby pan miał taką opiekę, czy to rozwiązałoby w jakiś sposób problem z zatrudnieniem? Szukałby pan wtedy pracy?
Tak. Tak, jeżeli by ktoś mi udostępnił taką pracę, jak ja bym mógł w moim tym, bo ja mam roboty chronione, na pewno bym podjął tą pracę.
Mhm. I jakie ma pan problemy takie na co dzień, codziennego dnia, kiedy rano pan wstaje, z czym się pan musi borykać?
Borykam się z tym, że jak ja budzę się, to jest pierwsze. Ksawerego ubieram. Pani jechała tędy, tak? Same dziury, błoto. Jak ja mam Ksawerego do... A w szkole wtedy, bo on jest brudny. To jak on nie ma być brudny, jak ja tu przejdę tą trasę, to on będzie brudny. Jak on nie ma być brudny? Ja muszę codziennie prać.
Mhm.
On przychodzi, ja mówię, Ksawery, to do pralki, bo tu już nowe ubierasz, bo to się nie da. Do szkoły stąd to mam 4 kilometry. Jak mam iść do pracy, jeżeli ja go muszę doprowadzać 4 w jedną, 4 w drugą, 4 w jedną, 4 w drugą. Ja 16 kilometrów dziennie robię.
Mhm.
I kto mi pomoże? Nikt. Przecież ten autobus powinien jechać w koło. Dlaczego nie jeździ? Tu było już mówione na zebraniu, nie ma, żadnych efektów nie ma.
Pamiętam, jak rok temu Ksawery miał dość duże problemy w szkole z rówieśnikami.
Tak.
Jak w tej chwili sprawa wygląda?
Za szybko brali dzieci do szkoły, a Ksawery został i jest okej. Nie ma tego, że Ksawery... I pani go chwali teraz? No to co się stało? Co się stało? Nie, Ksawery po prostu dorósł do swojego wieku i teraz jest Ksawery normalnie. Ksawery ma szóstki, no znając, pani widziała te oceny, no i co się stało?
Czy Ksawery ma tutaj przyjaciół, tutaj lokalnie, aby mógł się z kimś pobawić, pójść na podwórko z kolegami?
No to sąsiadów tylko ma, nie? No tylko oni, nie? Bo no ja nie chcę nikogo obrażać. Brat mieszka tutaj, ma też syna, ale my się nie spotykamy.
Mhm. A jakie ma pan potrzeby? Co jest najbardziej pilne dla pana? Z czym są duże problemy, na co pana nie stać? O czym pan marzy, co chciałby pan zrobić?
Ja dzięki wam mam drzwi, drzwi były ważne dla mnie, bo było zimno mi, bo i śnieg mi tam ten, a teraz jest tak, że no widzicie, sami cieknie, nie? Ja kupiłem papę, naprawdę kupiłem papę, no tanią kupiłem, bo ktoś mi powiedział, że tam w tych marketach jest papa, a to nie jest papa, to jest papier. I kupiłem, no i straciłem, no ale położyłem, ale i tak cieknie, bo jest widać, efekty są. Co mam zrobić? Ja nie mam, z tych pieniędzy ja nie odłożę.
Cieszymy się, że zgłosiliśmy pana do tej szlachetnej paczki i ta szlachetna paczka panu pomogła, ale to już nie nasza zasługa, to szlachetnej paczki, ale
I ja bym chciał, ale ogółem chciałbym podziękować tym ludziom, co teraz mogę, to bym chciał podziękować tym ludziom, co mi pomogli. W ogóle temu panu, który by przyjechał do mnie drugiego dnia i kupił, nie potrzebował przyjechać.
darczyńcom.
Ja chciałem im podziękować i nawet nie potrafię, ja nie umiem, ja jestem po szkole specjalnej, ja nie umiem Facebooka wejść, podziękować wam. Ja jestem po prostu zwykłym, takim normalnym, jak to się mówi, człowiekiem i nie potrafię wejść w tego Facebooka. Ja chciałem wam podziękować. Ja wam mówiłem, że jak byłem u was i powiedziałem, że ja bym chciał wam, nie potrafię. Rozumiecie? Ja nie potrafię wejść w Facebooka, mieć internet. Ja się boję właśnie o to, żeby dziecko, i dlatego ma komputer, on nie robi na tym komputerze, wiecie dlaczego? Bo ja nie jestem w stanie mu pomóc. Rozumiecie? A ja chcę mu pomóc, żeby on szedł w przyszłość. A jak ja mam mu pomóc, jak ja sam nie potrafię? Jak ja nie umiem.
Boryka się pan również z warunkami lokalowymi.
Da się odczuć zapach grzyba w pomieszczeniu.
Tak.
Widać, że jednak gdzieś pleśń również wychodzi. Rozumiem, że to są dla Pana również bardzo trudne problemy.
No są bardzo, no są, no wiadomo, cieknie, to będzie i wilgoć, prawda? Dach przecieka, będzie wilgoć.
A jak radzi Pan sobie z wodą? Bo widzę, że nie ma zlewozmywaka tutaj w kuchence.
No
Jak Pan sobie radzi ze zmywaniem, kąpielą?
to Ksawery skąpany, no chociaż wyście pomogli dużo, ale ja nie mam, na przyłącze nie mam. No jak ja mam? Daliście kabinę, wszystko daliście, ja mnie nie stać na przyłącze. No przecież hydraulik za jedno punkt bierze tyle i tyle. A skąd ja to mam wziąć? Ja nie mam tego. Ja wiem, że wyście chcieli bardzo dobrze dla mnie, tak samo jak te drzwi. To mogłem, to wstawiłem. Nie mam pieniędzy, żeby podłączyć. Jest boiler powieszony, jest wszystko. Dwie rurki podłączyć. Ja skąd ja mam to wziąć tą, ja bym sam to zrobił, ale skąd ja tą zgrzewarkę wezmę? Jak ja mnie nie stać na tą zgrzewarkę. Ja mam ją kupić, 400 zł ona kosztuje.
Czy gdyby Pan miał możliwość, miałby materiał, kogoś może do pomocy, byłby Pan w stanie jakoś poradzić sobie tutaj właśnie z takimi chociaż podstawowymi remontami?
Tak. Ja pani powiem, ten pokój, co Ksawerego jest, ja sam go zrobiłem. I to, a wie pani jak to było? Wie pani jak to potrafi człowieka przycisnąć? Oni go mieli mi odebrane i ja go chciałem na roczek, żeby on przyszedł. Pół roku on był poza tym i ja chciałem go, żeby roczek wyprawić mu tu, w tym domu. I bardzo chciałem i zrobiłem to. I wie pani, że go nie dostałem? Wie pani, o co im szło? O to, że tu te pustaki nie były, teraz są klejem zaciągnięte. Ja miałem je wymurowane, nie były obciągnięte klejem, bo oni powiedzieli, że pustak mu na głowę spadnie.
Czyli mimo tak naprawdę braku jakichś umiejętności wyremontował Pan pokój Ksawerego bardzo ładnie, bo jest czyściutko, sucho.
Bo nie chcieli inaczej mi go oddać.
Czyli potrafi Pan, tylko trzeba Panu pomóc.
Po prostu nie mam <laughs> pieniędzy. No skąd? Ksawery będzie miał te 8 lat, że ja nie będę musiał, bo niby od 8. No Ksawery będzie mógł sam wracać ze szkoły, ja idę do pracy. Ja pójdę, nieważne. Ja jemu dam warunki, nie będę czekał na to, żeby on nie miał tych warunków. Ja mu dam to, co ja nie miałem. Wie pani, co to znaczy być przed Wielkanocą i ona wychodzi i nagle nie przychodzi? I ja zostaję z dzieckiem bez pieniędzy, bez niczego i co dalej? No co ja miałem zrobić? Sanki? Amp, szukać ją i co? Ale nie poddałem się i nie poddam się. I wiem, że pani w sądzie powiedziała, panie Wojtku, tak dalej. Niech pan tak trzyma, jak pan trzyma, bo naprawdę nie chcemy pana zachwalać, ale jest okej.
Byście pomogli, Ksawery do dzisiaj chodzi w waszych spodniach, kurtkach, w tym, bo to było dużo. To była taka pomoc, że ja byłem w szoku. Pani dokładnie wie, że ja nie wiedziałem, co mówić w ogóle. I mówię wam, to jest cudowne, nie? Jak ktoś komuś pomoże, to ja rozumiem, że ja nie byłem, ja wam powiedziałem, ja mówię, ja na to nie zasługuję, wam to powiedziałem, ja nie zasługuję na to, tylko są dzieci biedniejsze. Ja powiedziałem, kaleczne. Ja nie zasługuję na to. Pani dokładnie wie o tym, bo ja tak powiedziałem.
Ja myślę, panie Wojciechu, że pan bardzo zasługuje na pomoc, bo pan sobie stara się radzić i robi wszystko, żeby utrzymywać się na powierzchni. A to jest bardzo trudne, kiedy jest się samotnym rodzicem. Jeszcze raz bardzo dziękuję za rozmowę i trzymam kciuki i wierzę, że będzie dobrze.
Wy jesteście, naprawdę jesteście po to, żeby pomóc. I to jest widać, żeby pomagać.